Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kochani, przychodzę do Was z filmem, jakiego nie mogliście uświadczyć przez ostatnie kilka miesięcy, a więc zawartość pudełek I Love Box. To jest swoją drogą ciekawe, bo wiele z Was właśnie z tymi boksami mnie kojarzy, a tak jak mówię, kilka miesięcy po prostu tych filmów na kanale nie było. Ale dzisiaj to nadrabiamy. Mam Wam do pokazania dwie edycje, edycję koreańską oraz edycję premium. Są to edycje z lipca. Nim jednak przejdziemy jeszcze do zasadniczej treści filmu, e, kilka informacji praktyczno-technicznych. Do dwudziestego piątego sierpnia nadal możecie zamówić pudełko premium, czyli pudełko sierpniowe, w którym to znajdziecie kosmetyki luksusowej marki o wartości dwa tysiące trzysta złotych. Box kosztuje osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I wiele z Was, serio, wiele, pyta mnie prywatnie, czy w wiadomościach prywatnych na Instagramie, czy ja wiem, co to za marka i czy aby na pewno taka jest wartość tych kosmetyków. No więc ja nie wiem, co za marka, nie, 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 <laughs> nie przekazano mi. E, I to nawet lepiej, bo tak by mnie kusiło, żeby chlapnąć. Natomiast cena, wartość tych produktów wynika z mm, ceny regularnej, którą zaproponował, którą zawsze proponuje producent, tak? Zawsze jak jakiś produkt jest wprowadzany na rynek, to producent określa, jakie mają e, mieć plus minus ceny dane produkty. I tak jest i w tym przypadku. Więc jeżeli jesteście ciekawe, co to za kosmetyki, jesteście ciekawe przede wszystkim przekornie, czy one są warte tej swojej ceny, czy producent totalnie odpłynął, czy, czy może wręcz przeciwnie, no to macie okazję, dalej, tak jak mówię, box jest w sprzedaży. E, tutaj również jest podana informacja, iż kosmetyki te są ważne do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To ja jeszcze Wam tylko przypomnę o zostawieniu kciuka do góry, o napisaniu komentarza i o subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie czynicie, i możemy przejść do zasadniczej treści filmu. Zapraszam gorąco do oglądania. Zacznijmy sobie od boksa koreańskiego. Jest to, tak jak wspomniałam, edycja lipcowa. Ten boks kosztuje sto sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i jeżeli ktoś jest nim zainteresowany po tym, jak pokażę jego zawartość, to można skontaktować się mailowo z I Love Boxem, czyli tam kontakt mała, małpa pewnie i love box kropka p l, tak obstawiam, i mm, dopytać, czy nadal można kupić to pudełko, bo podobno kilka sztuk zostało. One, te, te pudełka koreańskie tym razem były również w zależności um, od naszego typu cery, z tym, że te pudełka, które zostały, będą bez tam kilku gratisów, tak? No bo jakby w przedsprzedaży były dodatkowo gratisy. Lecimy z tą zawartością. Słuchajcie, tutaj króluje marka Frudia, a więc marka właśnie koreańskich kosmetyków i pierwszy produkt, jaki wyciągam, to maseczka. E, wszystkie kosmetyki są z tej samej linii, więc jest to, można powiedzieć, kompleksowa pielęgnacja. I tutaj właśnie mam maseczkę i chciałabym przeczytać, to jest odżywczo nawilżająca maseczka na płachcie, na bazie czterdziestosześcioprocentowego ekstraktu z granatu.
Także tak ona się prezentuje. Następnie mamy też taki przeuroczy, ja już kiedyś miałam ten słoiczek, przeuroczy miniaturkowy krem. I jest to odżywczo nawilżający krem na bazie sześćdziesięciotrzyprocentowego ekstraktu z granatu. Zawiera antyoksydanty oraz polifenole. E, tak, to jest seria przeciwzmarszczkowa, dobrze, dobrze, dobrze kojarzyłam. I to jest, słuchajcie, takie malutkie opakowanie, ono jest ważne do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przepięknie, ja, ja, ja lubię takie, takie miniaturki, no bo trudno powiedzieć, że to jest, to nie jest absolutnie próbka. Tutaj mamy dziesięć gramów kremu do twarzy. Następnie mamy serum właśnie z tej samej serii. Spójrzmy jeszcze sobie na datę. Data to jest dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, e, konkretnie trzydziestego listopada, także hu, może zdecydowanie poczekać. I ponownie, ponieważ to jest ta sama seria produktów, więc jest to serum, które ma za zadanie nam odżywiać i nawilżać, także coś, coś ciekawego. Um, słuchajcie, to już jest fajny, ja wiem, że to dziwnie zabrzmi, ale to już jest fajny patent, żeby pomyśleć o prezentach gwiazdkowych, serio. Po tym jak mi się wyświetliła reklama kalendarza adwentowego LOOKFANTASTIC, um, który chyba w tym roku będzie znowu droższy. Zresztą ja to mówiłam w zeszłym roku, że jak tak dalej pójdzie, to w dwa tysiące dwudziestym pierwszym w sierpniu będziemy gadać o kalendarzach adwentowych i to już się autentycznie dzieje. Produkt bardzo długoważny, bardzo, że tak powiem, efektownie wyglądający i na pewno bardzo fajny. Kolejny produkt, jaki mam, to jest toner z tej samej serii. No i jak się domyślacie, wartość tego boksa znacząco przewyższa cenę jego zakupu. Mamy tutaj również oczyszczającą piankę i jest to pianka, która również ma skutecznie usunąć ma- makijaż oraz zanieczyszczenia. Oczywiście wszystkie te kosmetyki również poprzez te ekstrakty, składniki aktywne mają zapobiegać powstawaniu nowych zmarszczek. I to koniec, jeśli chodzi o markę Frudia. Tutaj mam jeszcze z Misshy Perfect B B Deep Cleansing Oil, a więc taki mały olejek do oczyszczania. Mam również marki Daft Doft i to jest Revitalizing Lip Cream, a więc balsam i on będzie w kolorze Rose. Już kiedyś miałam ten balsam, także coś mi się kojarzy, to sobie pozwólcie, że go wyciągnę. Tak, na pewno miałam ten balsam, to jest taki balsam w tubce, on nadaje delikatny kolor ustom, a przy tym no po prostu ładnie mm, nadaje bardzo ładny kolor ustom, a przy tym je dodatkowo pielęgnuje. Mamy również miniaturkę z Misshy Time Revolution i to jest esencja z fermentem, takie maleństwo. I ostatnia rzecz, jaka się tutaj znalazła, to jest maska marki Mediheal, ta kapsułowa, a więc tutaj mamy esencję, którą, o ile pamięć mnie nie myli, chyba się wpuszcza na tą maseczkę, nie? Powiem Wam, że dawno bardzo nie miałam tej maski. Nie, gadam totalne głupoty, ponieważ to jest serum, które nakładamy po zdjęciu maseczki. E, pomyliły mi się maseczki, też na pewno była taka, gdzie się właśnie wpuszczało i tak Spojrzałam na ten obrazek. Także maseczka marki Mediheal, również, która intensywnie ma nawilżać, rozświetlać, wyrównać koloryt i wygładzić. I to całość pudełka. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Moim zdaniem no, zawartość jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Przede wszystkim jest to kompleksowa pielęgnacja. Największy produkt no to toner, z którego będziemy korzystać, pianka, serum i ta miniaturka kremu, maseczka. Moim zdaniem naprawdę mm, fajnie, no nie można się tutaj do niczego przyczepić. Ale oczywiście czekam na Wasze zdanie, bo Wy często macie troszeczkę inne spojrzenie na niektóre rzeczy, czy też zawartości właśnie takich pudełek jak ja. Także zawsze każda opinia w cenie. A teraz lecimy z drugim pudełeczkiem, a więc pudełkiem premium, również z lipca. Tutaj słuchajcie, w tym boksie znalazły się trzy maseczki z Orientany, które nie ukrywam, że... Może sobie tylko to odstawimy. Które nie ukrywam, że bardzo mnie cieszą, bo nigdy tych masek nie używałam. Mamy tutaj różową wiśnię i jest to maseczka w stu procentach naturalna, która ma mm, być maseczką rozświetlającą. I to jest, słuchajcie, trzydzieści mililitrów. Fajne, fajne opakowanie, że ono jest właśnie zakręcane, więc bez, bez problemu możemy sobie dozować produkt. Mamy tutaj również maseczkę numer dwa, która też ma być maseczką glow, ta to w ogóle się mieni. I to jest maseczka z niebieską chotunią. Czymkolwiek chotunia jest. I ta maseczka, mimo że się mieni i się nazywa glow, to główne jej zadanie to e, ograniczyć wydzielanie sebum, oczyścić, nawilżyć, zmniejszać po, zmniejszyć pory i lekko zmatowić skórę. Czyli jest to taka e, maseczka po prostu, która poprzez swoje działanie jakby zapewni nam ostateczny efekt glow, jeżeli ta cera będzie wypielęgnowana i oczyszczona. I trzecia maseczka to jest maseczka e, przekozacka, bo jest złota. E, I jest to maseczka, która również ma nam zapewnić taka bardziej e, typu anti-aging, ponieważ ma odżywić naszą skórę, ją ujędrnić, zredukować zmarszczki oraz rozjaśnić przebarwienia. Także słuchajcie, trzydzieści mililitrów maski, a będziemy piękne, młode i, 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 i cudowne. A tak zupełnie poważnie, bardzo mnie to cieszy, bo powiem Wam, jakoś ostatnio mam problem z maseczkami w płachcie. Tak kiedyś używałam ich na potęgę, tak teraz jakoś wolę właśnie takie maski kremowe, szczególnie kiedy sobie nakładam podczas kąpieli. Jakoś bardzo mi to po prostu pasuje. Kolejna rzecz, jaka się znajduje w tym pudełku, to bardzo dobrze znana mi marka. Jest to marka Greenfields Cosmetics i są to, słuchajcie, kosmetyki, których jeszcze z tego, co ja osobiście kojarzę, bo gdzieś tam mimo wszystko, wiecie, śledziłam, nawet jak u mnie nie było filmów, um, że w I Love Boxie jej nie było. O, do tego generalnie zmierzam. I jest to krem do cery wrażliwej z ekstraktem z sakury. Ja od siebie dodam, że jest to, o ile pamięć mnie nie myli, tak. Jest to marka litewska i ona właśnie była inspirowana pielęgnacją koreańską, dlatego jest cała właśnie seria tych kosmetyków stworzona z ekstraktem z sakury.
Tak, tak prezentuje się kartonik. Ja używałam tego kremu, miałam krem na dzień, miałam krem na noc, miałam tonik, miałam chyba wszystkie kosmetyki z tej serii. Te kosmetyki też charakteryzują się w miarę przystępną ceną i naprawdę z tego co pamiętam były bardzo, bardzo fajne. Więc dla kogoś, kto nie próbował wcześniej, myślę, że super. No i później ewentualnie łatwiej, łatwo, wiecie, to kupić ponownie, bo jest to po prostu przystępne cenowo. I kolejny produkt, którego powiem Wam, jestem szalenie ciekawa, to jest marka BioUp. Marka mi osobiście znana, ale produkt zupełnie nie. I jest to esencja do, kury, do skóry głowy Be Happy, odżywienie i witalność dla szczęśliwych cebulek i mocnych włosów. Duże, konkretne, szklane opakowanie, myślę, że ono ma ze sto mililitrów, tak, dokładnie ma sto mililitrów. I już Wam przeczytam, co to robi. Przeznaczona esencja jest do pielęgnacji skóry głowy dla każdego, kto chce wzmocnić włosy, poczynając od ich nasady. Podstawą działania esencji są proteiny soi i pszenicy oraz ekstrakt z amli. Preparat zawiera również prowitaminę B pięć, niacynamid oraz kompozycję wyciągów roślinnych, wpływając na pobudzenie witalności włosów, między innymi bluszcz, winorośl, nasturcję, arnikę czy też cytrynę. Także no, moim zdaniem coś, coś fajnego, coś innego na pewno. Dalej z kolei mamy markę, której w ogóle nie kojarzę i jest to marka Madame Justine. I dostajemy tutaj kologen, kolagen, przepraszam, kolagen hialuronik, a więc po prostu kolagen i kwas hialuronowy. Tak się prezentują, prezentuje opakowanie i to jest, słuchajcie, polska marka z tego, z tego co widzę, naturalnych kosmetyków. I jest to serum na bazie kwasu hialuronowego z kolagenem, wyciąg z drożdży o działaniu napinającym, odżywczym. Serum spłyca zmarszczki, rozświetla i odmładza skórę, idealne jako baza pod makijaż. I dalej mamy z tej samej marki e, odżyw, olejek silnie odżywczy z olejem migdałowym, arganowym i rycynowym. I jest to, słuchajcie, olejek do pielęgnacji skórek paznokci, dłoni, końcówek włosów i suchej skóry. I super. I powiem Wam, z tego jestem szalenie zadowolona, to mi się najbardziej przyda, nie ukrywam. Od razu sobie to wrzucę do mojej szuflady, gdzie właśnie trzymam, albo do szuflady właściwie nocnej, tak żeby smarować te skórki. Cały czas mam, słuchajcie, problem z tym, że tak jak już Wam kiedyś wspominałam, zrobię te paznokcie, ładnie to wygląda, a później mam suche skórki i wygląda to bardzo nieestetycznie po prostu, mimo że sama płytka jest ładnie pomalowana. Więc, więc ekstra. I ten, słuchajcie, olejek jest o zapachu gumy balonowej. To co, wąchamy? Mm? Ale faktycznie, ale ładny ma zapach, wiecie? Ma zapach w jakimś stopniu gumy balonowej, taki dosyć słodki, ale przyjemny, bo nie wiem, czy kojarzycie, jak kiedyś były szampony i cała w ogóle linia do włosów marki Aussie i tam była taka słynna odżywka, co, znaczy dalej ta marka istnieje, tylko był na nią ogromny boom na YouTube i tam była słynna odżywka, co miała pachnieć gumą balonową, a mi to po prostu tak niesamowicie śmierdziało, że nie rozumiałam jakby, jak ktoś może mówić, że to tak pachnie. A to bardzo ładnie, to bardzo mi się podoba, ekstra, to sobie, a dobra, potem sobie wszystko ułożę. I dalej mamy już bardzo dobrze dwa znane mi produkty, a więc po pierwsze Go Nature E, bardzo dobra marka kosmetyków naturalnych, świetne olejki, świetne serum dla facetów, świetne masełko wielofunkcyjne, u nas to szło tonami. I tutaj mamy olej, olejek ultra nawilżający Emolio. Jest to olejek o lekkim takim zapachu lawendowym i możemy go używać zarówno do twarzy, do ciała, ponownie do włosów. A jeżeli e, chcemy go po prostu szybko zużyć albo sobie zafundować jakiś taki bardziej spa, no to polecam wlać sobie, mimo że to jest takie opakowanie, to polecam wlać sobie do kąpieli. Kąpiel w tym olejku jest naprawdę niesamowita, tylko wiadomo, że dosyć szybko wtedy on nam się skończy. Ale naprawdę ten i zapach, i, i właściwości, które on wykazuje, jak się jakby w tej wodzie, wiecie, z wodą połączy, skóra jest potem niesamowicie przyjemna. Także ja używałam i tak, i tak, jakby do wszystkiego już zaliczyłam ten olejek, także mogę zdecydowanie ze swojej strony Wam go w ogóle polecić. I ostatnia rzecz to produkt pod tytułem Maska miodowa, marka Bavbi. Marka Bavbi, nie wiem czy pamiętacie tą markę, w moim pierwszym chyba I Love Boxie były dwie miniaturki w postaci peelingów tej marki. I marka specjalizuje się w kosmetykach na bazie miodu. Mamy właśnie peelingi i mamy tą maskę miodową. I maska miodowa najpierw była wydawana w takich dużych tubach, a później również zaczęła, rozpoczęto jej produkcję właśnie w takich opakowaniach z pompką. Są to, słuchajcie, produkty naturalne, ten miód się też dodatkowo krystalizuje, o tym warto wspomnieć. Takie opakowanie starcza na sześćdziesiąt aplikacji i maska ta jest absolutnie do wszystkiego. E, możemy ją zarówno nakładać na twarz, na ciało, na włosy. Poprzez krystalizację miodu, bo z tego co pamiętam, ona nie ma żadnej e, domieszki, tylko poprzez właśnie krystalizację miodu minimalnie jakby tworzą nam się takie mm, granulki. Więc można powiedzieć, że jest to maska również poniekąd delikatnie peelingująca, czyli e, nakładamy ją na przykład na twarz, zostawiamy tak, aby to działanie odżywcze miodu i regeneracyjne jakby mogło się zadziać, a następnie przed zmyciem wykonujemy delikatny masaż poprzez pocieranie i w tym momencie następuje również minimalna eksfoliacja naskórka. Mówię, bardzo dobrze znany mi produkt, bardzo fajny produkt, więc dawno go nie używałam. Więc bardzo mnie cieszy, że się tutaj znalazł, z przyjemnością go sobie pyknę. No to kochani, już wszystkie produkty z właśnie tych dwóch I Love Boxów. Linki oczywiście znajdziecie w opisie, jeżeli macie ochotę zdecydować się na zakup. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie, zapraszam Was rzecz jasna do kolejnych filmów. Do zobaczenia we wtorek.